Cześć, witajcie, z strony Artur ponownie. Ja jestem w Tarnowie Podgórnym. Tutaj Rysi zrobił się przystawkę do kukurydzy, do klienta koło Wrocławia. Sześciorzędowa to jest ta ślistka. O, na górę rzuci. Czekaj. Czekaj, poczekaj. Momencik. A wałki tak. Czekaj, zamkniemy to. O nie. Czekaj, dobrze? O, bo ten wałek tutaj. Nie, dobrze jest. Dobrze, dobrze. Okej. A, to wszystko poszło do góry. W tym roku dużo bardzo napadało. Jeszcze tu pomiędzy Olkuszem a Krakowem dojeżdżam do miejscowości Grodkowice. Tutaj wjeżdżam, zaraz będę wjeżdżał do takiej firmy zajmującej się też sprzedażą maszyn. Dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dobrze trafiłem, dobrze, nie?
No, bardzo dobrze.
<laughs> Gdzie to rozładujemy sobie? No to tak, że później mógł wyjechać. Dzień dobry.
No nie wiem, myślę, że może być tutaj.
Cofnąć troszeczkę? Ale żeby nie przeszkadzał tutaj nikomu, bo to trochę chwilę potrwa.
Tam mają
A może trochę cofnąć, co? Czy jakby szło trochę, tak będzie z górki. A później się nawrócę gdzieś, to chyba muszę wycofać, tak? Czy tam jest wyjazd?
Czysto teoretycznie powinien być wyjazd, ale nie wiem teraz w warunkach takich, czy dam radę objechać.
No ale... No właśnie, bo teraz kurde jeszcze rozładuję, to będę miał lżej, nie? <laughs> No. O, no właśnie. O, to ja jeszcze tam cofnę, o.
Koło, a jak nie, bo można przecież w koło objechać naszą firmę, nie?
Aha, rozumiem.
Ale nie wiem, czy ten.
Czy pójdzie?
To zobaczymy, jak tam wygląda.
No dobra, no to idzie zobaczyć, czy tam pójdzie. Ja tu, no bo to teraz blisko, to...
Dokładnie.
Aha, a to wiecie, podśnieżane trochę.
No, odśnieżaliśmy do tej pory 60.
Aha, aha. No teraz...
Prezesi zdecydowali o wymianie, tak?
Ale no, z napędem zawsze inaczej będzie, nie? No, i lżej, no bo to smoganie tutaj już jest.
Chyba tak.
O, to powinno być...
Przede wszystkim kierowca będzie miał lepiej, będzie miał cieplej.
No właśnie, <laughs> bo grzanie, <laughs> zagrzewanie
No 60 niestety, no kabina taka jaka jest, oj.
jest, nie? O, jest jeszcze ta 60. A to może to nie, to powinien spróbować tu wjechać. O kurde, ale ślisko. I tam się wyjedzie, to? Czy nie bardzo?
Powinien wyjechać.
Powinien. A bo tam...
Składają, jak kontenery przyjeżdżają, to składają.
Aha, aha, rozumiem. Dobra. No to jakoś tego. To próbuję teraz.
Zobacz, nad rampa jest, widzę, to by też pasowało, nie? <laughs> No ale już nie jest to...
Ta kapello też do nas, nie?
Nie, nie, to idzie do klienta jeszcze.
Tutaj gdzieś pod Krakowem?
<laughs> Nie, nie, z powrotem jadę tam. O, ten obciążnik jakoś trzeba będzie zdjąć, a to ładowareczka tu jakaś jeździ, nie? Żeby...
A ile to ma w sumie kilo?
A nie wiem, kurde. 20 kilo jedno.
To się ściągnie ze zaraz.
Tak, to stapniemy to. No, ale teraz to błoto można będzie odśnieżać, bo jak się popuści, no to będzie takie...
No, jak się roztopi, to będzie trzeba będzie ściągać to, no.
No, ciężko będzie jechać z tym, nie?
No nie, no to ściągamy takie jak trochę
No, bo to kurde, dzisiaj stałem na stacji tam na jedynce, znaczy stacji na takim, no, mopie tak zwanym, mop, czy jak to jest, nie? Od czwartej budziły ciężarówki, uju, bo nie mogły ruszyć, nie? Bo dużo śniegu.
To teraz jak też się kła, to ruch się rozwoju pewnie tak, nie?
No, no, no. <laughs> To tak to. Dobra, niech pan sobie nie brudzi łąk. Ja tu...
Ręce są ten, lepiej da się wynieść, to nie ma to.
No, no, teraz to przyjechał. To może tam wjechać, nie wokoło, nie?
Koło sobie się da radę.
No ale... Co mu tu stoi, nie? No, no idę. Dobra, idę po klucze. To na razie rzucim i będziemy tutaj działać.
Nie, to skręcę od razu, spokojnie.
Dobrze, dobrze. O! O, to ja tu mogę to rzucić. O, no, wie pan co? Wie co pan? Tak od razu, łap, nie, o! O kurde. To nie jest taki... O! <laughs> Ale jest też...
Co ty, Jarku, nie widać, że to sam.
No! Bo... To takie lekkie nie jest. Ale od tych większych, nie, to kiedyś się pomyliłem i tak wziąłem to z klientem, nie?
W formie, nie?
I do dołu. Dobrze, że na paznokcie nie spadło.
Coś tam dźwignął? Sam?
No, 20, 40, no 80 kilo, dobre.
Rany Jule.
Michał, ja jeszcze jestem, jak to chłopaki mówią, człowiekiem przed 50.
<laughs> No.
Jak to niektórzy mówili, pół metra pod jedną pachę, pół metra pod drugą, nie z workami i się szło.
No.
U nas mieliśmy takiego zawodnika, co koła do 150 kg podnosił.
<laughs>
O kurde, to dobry.
Przymierzałem się kiedyś, ale nie dało rady.
Nie dało rady.
Odpali?
Chyba.
Bo jak nie, to ten, samostart mamy.
Z powrotem.
Zatankowany jest, rozumiem, nie?
Nie, to coś, nie wiem ile paliwa, tego to nie powiem. <laughs>
6 litra może jest, na nie działanie.
Nie, nie, coś no jest. To jest góra przykrycia od tego, tylko ja to zdejmowałem.
Aha. Żeby nie zwiało.
No bo szybko się jedzie, to w czasie drogi by to wywiało, nie? Mogło wywiać. Tu są sworznie, tak na bok na razie. I tam też te części. Gaśnica, o. Trójkąt to można tutaj. Tu gdzie jest jego miejsce. No i próbujemy. O. O.
O, grzeje, grzeje, świeca. I cofniemy. O. Ale teraz może, o! Może jak mocno, mocno puściłem, bo może...
A on się sprosta tak nie zrobi?
Prosto...
No, żeby się wyprostował widać.
Tak, można?
Ale nie, chodzi mi o tą prawą stronę bardziej do przodu jeszcze, wie?
Nie, to chodzi o to, że on jest tak jakby jeszcze przełamany lekko, nie?
Teraz? Aha! To ja bym musiał to zrobić, wie pan co? Tu, bo tu jest taki przełącznik. Tu taki mamy przełącznik, nie? Bo to są światło od niego. I te ruchy. Tu tą dźwignią. O, można zrobić tak teraz, tak? Proste jest?
O, właśnie.
Tak. A jak pan chce drugą stronę składać?
Jeszcze trochę, ale jeszcze, nie? To
No, a jak pan chce drugą stronę składać, to tu się przełącza i tą samą dźwignią idzie na przykład tak, nie? Można zrobić tak, raz. I pan chce zrobić tak, można sobie zrobić nie. O, tą stronę też tak może być, nie? O, ale o, tak jakby proste, jak ktoś nam potrzeba. No i to jest takie właśnie, bo na jednej funkcji jest tam jakiś tam zawór jest. I tak to wygląda. Można próbować. No. Teraz próbuję?
Jechał, ja? Ale ja nie widziałem, Marek, nie widziałem.
No a co? No dobra.
Niech mi pan pokaże jeszcze.
Dobra. No przełączyć lewa albo prawa, nie?
No, niech mi pan...
I tym, i tą dźwignią. O. Można sobie regulować.
Aha.
I pan przełączy sobie na drugą stronę, tutaj.
No.
I teraz będzie druga chodziła.
Aha.
No, bo to jest tam jest taki tam zawór i no i w taki sposób to działa, nie?
Wiem. To teraz rozumiem.
No, takie coś to jest. O.
Okej, super.
O, tak jest teraz.
Dobra, niech mi pan może teraz to wszystko...
To są obroty wałka, hamulec ręczny, tak, tu przód, tył.
Tak, no, tu są te na biegi, tu mamy biegi szybkie teraz, nie?
Biegi.
I są cztery biegi szybkie, nie?
Tak. Tak jest, tak.
I teraz jak się do LK, do wolne.
Przód, tył.
Przód, tył, tu ma pan rewers?
Aha, jest lewers, okej.
No. No i tu jak to mówię, tu jest do podnoszenia tego, o.
Aha.
Tutaj tego, no.
Albo do obniżania, nie?
No, tylko, o, dobra, dobra. Trzeba uważać, bo kiedyś sobie mówi, że ktoś mocno poszarpnął i tak poszło, że szybę wybił, ale nie wiem.
A na dół?
No nie idzie? A może coś kurde zobaczymy?
Właśnie. Chyba, nie, opada, wie pan, powoli, od wagi.
No może ten olej, wszystko, o tutaj jeszcze taki jest ten.
Nie, nie, opada powoli od wagi, ja widzę.
No, bo to...
A żeby to stało w miejscu, to pewnie gdzieś po środku trzeba wagi.
No, jakoś tak mi się zdaje tutaj, bo...
Aha.
No i tu ma pan... O, i druga dźwignia tu jest o góra dół od pługa, nie?
Aha, góra, dół.
No od pługa, nie? Próbować.
Jarek, dawaj kurwa do roboty tego farma.
No, Marek przywiozę, to nie nałożę przed
No.
Elegancko, nie by takie pasy w Cieszowicach na bazie.
No.
No to załatwię,
O!
O, to dobre pieniądze.
No.
No jak?
Tak?
A przód to gdzie się włącza napęd? Czy cały czas tu jest?
Tu pan jak teraz opuści, to wyłączony, tak jest włączone.
Aha, włączony, czy jest włączony, dobra.
No, a tam jest blokada mechanizmu różnicowego, nie? Ale jak nie potrzeba, to lepiej, jak to mówią, nie używać przodu, nie?
Aha.
A do góry się podnosi, to się włącza, o tak troszeczkę, no troszeczkę musiałem ruszyć delikatnie, żeby to pewnie tam...
No. To się włącza, nie? O, skoczyło.
O jest, skoczyło, nie?
A.
No. I teraz na przodzie jest, no bo mówię, bo jak to mówią, że jak nie ma potrzeby używania przodu, to przedniego napędu, to raczej nie używać, nie? Ale...
To jest, wydaje mi się, troszeczkę błąd, że niektórzy cały czas jeżdżą z załączonym przednim napędem.
Aha, aha.
Wydaje mi się, że tak nie powinno robić. Właśnie przedni napęd ma chyba tendencję do nadbiegu, nie? Czy tam niekoniecznie, czy tak samo kręcą.
No, no, aha.
Tego,
O. No bo teraz sobie tutaj pokój trzeba wyregulować, czy tam niżej, trochę wyżej. A, bo tak, nie? Tu ładnie idzie robota. O, no to... Tak, za wolny bieg chyba.
To już za wolno, nie?
<laughs> No, o, i tutaj tak to wygląda.
Może.
Wie pan co, tutaj jeszcze mamy taki kod rabatowy do wykorzystania, no, na zakupy we sklepie, Korbanek.
Na części do Arbosa.
No nie wiem, przejście, czy tam jakieś oleje, co tam potrzeba, nie?
Dobra, dzięki serdecznie.
To no i to tak to wygląda, dobra.